Powiem wprost. Mam na Ciebie chrapkę. Co? Nie. Za pięćdziesiąt złotych. Nie? Posłuchaj, jesteś tu nowy i niezbyt bystry. Prędzej czy później i tak skończy się to tak samo. Doceń to, że daję Ci szansę zarobić, bo mógłbym to zrobić w znacznie brutalniejszy sposób. Nie mam mowy. Żywcem się nie dam. Sto złotych. Za żadne pieniądze. Posłuchaj, nie bez powodu mówią na mnie szybki Jerry. Umówmy się, że rzucę pieniądze. Ty się pochylisz, a ja skończę, zanim zdążysz się podnieść. Hm? Co ty na to? Mmm... Poczekaj chwilę. Menedżerze, jak stoimy z hajsem? Krucho, wszystkie umowy zerwane. Nikt nie chce z nami współpracować. Okej, okay, mam nową pracę. Kolega z celi proponuje 100 złotych za, wiesz... Mówi, że rzuci hajs na podłogę i ma czas dopóki nie zdąży go podnieść. Mam się zgodzić? Posłuchaj, zażądaj 200 zł. Podnieś się szybko, to nawet nie zdążysz ściągnąć spodni. Masz 200 zł i nawet nie ucierpisz. Okej. Okay. No i co jest? Czemu nie dzwonisz? Ten psycholożył moment!